Hej wszystkim, tu MaryKateAn, witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku kwadratowych wyzwań. Jak widzicie, jesteśmy tutaj na pustyni, są króliczki, ale jest też wioska, którą udało mi się znaleźć. To właściwie jest ta sama pustynia, na której byłam ostatnio, tylko kawałek dalej. Chciałam się tutaj trochę rozejrzeć. Nie, niemniej nie jesteśmy tutaj z powodu wioski, tylko raczej czegoś, co jest pod nią. Ale pomyślałam, że mogę jeszcze razem z wami zajrzeć tutaj do tej chatki i zobaczymy, co jest w tej skrzynce. O, w sumie nic y, takiego fajnego. Myślałam, że może będą jakieś nasionka, których nie mam. Ale oni mają tutaj sporo upraw, jakoś sobie radzą na tej pustyni i widziałam, że bodajże są tutaj ziemniaki, także to też jest... Aha. To też jest plus, bo będę mogła je zabrać do domu. Mają buraki, mają dużo zboża, marchewki. Szkoda, że... O, widzicie? Są ziemniaki. Szkoda, że to nie tę wioskę znalazłam ostatnio. <laughs> Miałabym więcej wtedy upraw od razu, ale jak widać nic straconego. E, tutaj pod... E, czekajcie, nie ta ścieżka. Tutaj to jest ta ścieżka dalej. Pod tą wioską właśnie kryje się kopalnia, opuszczona kopalnia, którą udało mi się znaleźć. Musiałam się tutaj trochę do niej dokopać. Tak, tutaj ktoś pilnuje wejścia. Nie wiem, czy mówi swoim innym współmieszkańcom, żeby tam lepiej nie wchodzić. W każdym razie my tu dzisiaj wejdziemy i właśnie ta opuszczona kopalnia będzie przedmiotem dzisiejszego wyzwania. Jestem właśnie przygotowana do eksploracji tej kopalni. Mam tarczę, mam nawet łuk, <laughs> który sobie zrobiłam. Korzystając z tego, że ostatnio udało mi się zrobić trochę nitek potworów, mam nowe narzędzia, właśnie zbroję też w miarę nową. I moim dzisiejszym zadaniem w tej kopalni e, będzie w dwadzieścia minut bez umierania zdobyć e, stak torów, czyli sześćdziesiąt cztery tory. Wiadomo, w opuszczonych kopalniach takie tory można znaleźć, ale czai się tam też pełno potworów, także zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Tak, tutaj już widać, zaczynają się te charakterystyczne kopalniowe konstrukcje. Także ja tutaj załączę stoper i ruszam po tory. Czas start! Okej, szybko wracam do gry. Tutaj jest jakieś płytkie przejście. Może zacznę od tego miejsca. Wpadłam w pajęczynę. Fuj, fuj. Nie wiem, czy to nie jest ślepa uliczka, ale pomyślałam, że jeśli tu będą tory... O, to nie będę musiała za daleko chodzić. To chyba jest ślepa uliczka. O, nie, nawet nie. Dobra. Nie wiedziałam, w który, <laughs> w który, wiecie, ten szyb wejść. Aha, okej. Zbieramy. Widzę, ile mam torów. Widzę, ile mam torów. Dobra. Trzy, cztery.
Pięć. Idziemy tam w dół, czy lepiej inne miejsce eksplorować? Może pójdziemy. Widzę, że tu jest uuu, złoto, ale na razie nie będę go kopać. O, są kolejne tory. Dobra. Myślałam, że może to będzie właśnie takie <laughs> bardziej ślepa uliczka, ale widzę, że tutaj dalej są jakieś... O nie. Chyba, chyba jednak jest ślepa uliczka. Dobra, ile mam torów? szesnaście, nie jest źle. Obawiam się, że po kolejne będę musiała zejść dużo głębiej. A wezmę to złoto, no nie mogę się powstrzymać, nic nie poradzę. Wydaje mi się, że mam jeszcze sporo czasu. Złoto jest zbyt kuszące, żeby je tak tu zostawić. <laughs> Schowam je w bezpieczniejsze miejsce. Na razie tu jest spokojnie, bez potworów. Ale musimy wybrać... Myślałam, że to jest creeper, to jest tylko trawa. Tak, tutaj jest takie, taka dziwna przestrzeń. Od niej rozchodzą się różne szyby. A myślę, do którego iść. Tu widzę tory. Może pójdziemy tu. Słyszę, że coś tu... Ua, coś chce mnie tutaj uszkodzić poważnie. No, strzelasz czy nie? Dobra. Ten z głowy, czekajcie, najpierw tutaj się rozejrzę. Mhm. Przypominam, że nie mogę zginąć. Mam lepsze, coraz... Moje zbroje są coraz wytrzymalsze, aczkolwiek tam widzę za dużo szkieletów. Tam były tory. Ta woda mi troszkę przeszkadza. Nie o to mi chodziło. Okej, biją się między sobą, to dla mnie dobrze. Chciałam tutaj e, zatkać tę przestrzeń wodną, żeby mnie nie spłukiwało. Okej. Jeden wygrał, ale <laughs> potem jak wygrał, stwierdził, że chce wykończyć jeszcze mnie. Dobra, teraz będzie łatwiej. Słyszę też pająka. Są tory. Okej. Tutaj jest ślepa uliczka, chyba tak. Idziemy... Idziemy po moje tory. Dobra. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na pewno będę musiała tu wrócić po te wszystkie surowce. Znowu wpadła pajęczyna. Fuj, fuj. Nie widziałam tu jeszcze żadnego pająka, ale w ich pajęczyny udało mi się już wpaść kilka razy. Słyszę je tutaj. Co tam jest? Tam są szkielety. Mhm. Tam jest pająk również. A, mały ten! Nie lubię ich bardzo, bo oni szybko biegają. I wcale nie są tacy słabi. Słyszę pająki. Czy ich jest tu dużo? Trujące pająki. One mają tam spawner. Au! Zatruł mnie oczywiście. Użar. Zostałam ugryziona. Tam gdzieś jest ich spawner chyba, bo... Coś mi tu warczy. Nie podoba mi się tutaj. Tutaj, tutaj są dziwne takie otwory w ziemi. Muszę coś zjeść. Mhm, to nie jest dobre miejsce na jedzenie.
Kurczę, nie widzę więcej torów. Mam dwadzieścia osiem, niby całkiem sporo. Tam są tory, dobra. Pójdziemy po, po nie. Po te pająki mnie tu stresują, bo słyszę te ich charakterystyczne, pajęcze, niesympatyczne dźwięki. Czy to jest mały zombiak? Czy to jest jego tatuś? Idź sobie. O nie, jest ich więcej. Aaaa! Fuj, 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 fuj. Wycofujemy się. Wycofujemy się. No, zjedzcie się nawzajem. Nie chcecie się zjeść nawzajem? Dobra, wykończymy te zombiaki. Albo i nie. Muszę coś zjeść, muszę coś zjeść. Tu chyba była jakaś też właśnie dziura w ziemi, żebym tam nie wpadła. No idźcie sobie, bo ja nie chcę mieć dyrtu wstydu na ścianie, tylko chcę mieć ładne tory. Dobra, tu coś warczy, ale to niech sobie warczy. Idziesz tam w tej dziurze? Okej. O, muszę jeszcze zjeść. Widzicie, tym razem postanowiłam wziąć coś konkretniejszego. I zamiast <laughs> marchewek wzięłam sobie mm, wieprzowinkę. Myślę, że to lepsza decyzja. Słyszę tu te pająki cały czas. Nie wiem, czy się nie wycofać i nie pójść w stronę... O, skrzynka tam jest, dobra. Idziemy po skrzynkę. To mogą być fajne rzeczy. Tylko tam są też szkielety, jak widzę. A nawet... Nie, dwa. Myślałam, że... <laughs> Utknął w pajęczynie. Dobra. Fajnie, że oni też mogą utknąć. Nie! Wagonik mi odjeżdża. Idź sobie. Uff, znowu zgłodniałam. I wszędzie słyszę te pająki. O! <gasps> Nasiona melonów! I pochodnie. W sumie pochodnie nigdy za dużo. Jest też chleb i name tag. Okej, może się przydać. Mam dwadzieścia osiem torów. Zobaczymy, ile będę miała razem z tymi. Kurczę, wydawało, z jednej strony stack to nie jest aż tak dużo, a z drugiej <laughs> te tory nie, nie są poukładane, wiecie, wszędzie. Może nie być tak... Uuu, jakaś noga. Yy, tutaj jest też ten. Może wezmę sobie też ten wagonik. Czy iść w stronę lawy? Ja bym chyba wróciła tam... Chyba wrócę tutaj. Tę stronę po tych drewnianych... No nie lubię go. Chyba tu utknął, ale... Nie wiem, za szybko uderzam mieczem, ale to też ze stresu. Stresu. Ile w ogóle mam czasu? Jeszcze czternaście minut niecałe. Yy, o, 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 tu są tory. Musiałam ich wcześniej... Nie, chyba je zauważyłam, tylko coś się stało. Coś mnie zaatakowało. Dobra, czterdzieści siedem. O, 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 bardzo ładny korytarz z torami, tylko... <clears throat> Tu jest też ciemny korytarz z tymi torami. Coś mi, coś mi mówi, że muszę uważać. <laughs> Między, między tymi kolumnami z drewna czasami lubi się coś kryć. Nie chcę zapeszać, ale jeszcze nie widziałam żadnego creepera.
pięćdziesiąt dziewięć. Jest fajnie. Co jest w tym miejscu? Zobaczymy. W tą czy w tą? W którą ciemną stronę pójść? Tu coś cały czas warczy. Ten spawner pająków mnie stresuje, który na pewno gdzieś tu jest. Jak myślałam, że tu coś chodzi, ale nie. O, grzyby. O, wagonik. Fajnie, tylko oświetlę sobie tutaj teren dookoła. Wiecie co? Tam jest ten spawner. Ja chyba będę... Za, za blisko jestem, chyba musiałabym się pozbyć tego spawnera. Mam nadzieję, że dam radę. No. Zatruł mnie, to nie podchodzę. Znaczy podejdę tylko oświetlić jeszcze. Musiałam szybko zniszczyć te pajęczyny. Chociaż to jest w tej skrzynce, najpierw może zobaczymy. O! sześćdziesiąt jednego brakuje. <laughs> Jakaś książka. <gasps> Ochrona od ognia, ale fajne. To by się mogło przydać. Dobra. Brakuje mi jednego toru. Może nie ma sensu się bawić z tymi pająkami. Tu mnie woda spłukuje. Jak jest woda, to tam nie ma na pewno torów. A... Uuu, zielone. Zielone. Nie no, myślę, że jeden tor w dwa na... Co to było? <gasps> Nie, jednak trzeba było rozwalić ten spawner. Albo odejść gdzieś daleko. Co mnie bije? Co mnie bije? Ta trucizna mnie bije. I, i kolejny idzie, nie! Uff, te pająki mnie stresują. Te pająki mnie stresują. Tu jest woda. Czekajcie, nie chcę umrzeć z sześćdziesięcioma trzema torami w wyposażeniu, bo to by było smutne. Tu łatwo się da... No! Ile razy się próbuję rozejrzeć, to coś do mnie tupta! No dobrze ci tak. Idź, idź, nie ugryziesz mnie. Mhm, ugryz. Uff, przeżywam stres. Czekajcie, muszę poczekać, aż wyzdrowieję. Hmm, chciałabym uciec w tę stronę, ale tam jest ciemno. Już tu ja słyszę. Już coś do mnie podpełza stąd. Aaa! Gdzie jestem? Dobra. Szukamy ostatniego, ostatniego toru. Tam jest lawa. Tu jest ciemno. Tam nie chcę schodzić za bardzo. Tam byłam. A... Nie widzę. O, są! Tylko jest też zombiak. Jest też zombiak. Nie mogę umrzeć. Nie mogę umrzeć. Idź sobie. Idź sobie. Okej. Coś tu jest. To, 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 tadam! Mamy stak toru. Czemu to tam zostało? Nie ma miejsca?
Słyszę wiedźmę. Tam jest wagonik, to mnie ciekawi bardzo. Wiedźma mnie przeraża. Fajnie, że zadanie już mamy wykonane. Myślę, że zostaniemy tu jeszcze chwilę, jednak na razie tutaj jest trochę bezpieczniej. Zaproszę Was na krótką przerwę na reklamę i zaraz do Was wracam. Zmierzymy się z tymi pająkami jednak. Okej, moi drodzy, witam Was po przerwie. Spróbujemy zmierzyć się z pająkami. Szkoda, że już mam tak zawalony ekwipunek, ale jest kilka rzeczy, których mogę się pozbyć. Na przykład, tak, teraz to i tak wciągnę. Dobra, najwyżej będziemy wyrzucać, ale chcę pozbyć się tych pająków i... Fuj, fuj. Chcę pozbyć się tych pająków. Spróbujemy z nimi powalczyć. One były gdzieś tutaj, z tego co kojarzę. I tutaj. Musimy oświetlić ich spawner, wtedy będzie dobrze. Teraz akurat nic nie wychodzi. Wcześniej mnie tak atakowały. Się boję, że zaraz się któryś urodzi, bo nie mogę dać pochodni. Boję się tam podchodzić, bo mnie znowu użre. Dobra, może już się nie urodzą, może tu jest zaja. A, tu będzie mi... Mhm. Brains, brains. Dobra. Myślałam, że będzie trudniej pokonać. Wcześniej mi tak żarły, a teraz... Ale spróbujemy jeszcze się tu trochę porozglądać. Czekajcie, chciałam tę wodę zatkać, bo... Mnie denerwuje, że tu nie ma jednej pochodni. Ja lubię, jak spawner jest tak do końca obsadzony tymi pochodniami. Bo mam wtedy wrażenie, że już na pewno nic z niego nie wyjdzie. A przy okazji pozbieram sobie nitki, bo ostatnio miałam deficyt. Chciałabym móc łatwiej prowadzić moje zwierzątka. Czekajcie, skąd ta woda wypływa? I czy tu nie ma nic złego? To też jest pytanie, bo to było smutne. Co prawda zadanie już wykonałam, bo nie umarłam i zdobyłam tory, ale chciałabym z nimi wrócić do domu, żeby móc je umieścić w ramce. Dobra. Spawner z głowy. Tutaj są płotki. A płotki na pewno są lepsze niż to. Nie potrzebuję tego śmierdzącego mięsa. Tam gdzieś była skrzyneczka. Tutaj. Do niej zaglądałam, tak, ale chętnie bym ją... O! Tu był tor. <laughs> Były tory pod tym, nie wiedziałam. Myślałam, że zebrałam wszystkie. Czekajcie, co mogę wyrzucić? Co mogę wyrzucić? Czy coś jest tutaj zbędne? Żwir. Tam widziałam gdzieś w ciemnościach był... Uuuu. Widziałam tam wagonik jeszcze jeden gdzieś i słyszałam śmiech wiedźmy. Wiedźmy bym nie, nie chciała za bardzo spotkać. Ale chcia, chciałabym tę skrzyneczkę mieć. Nie pamiętam dokładnie, w którym miejscu to było. Ale się tutaj rozejrzymy. Może znajdę jeszcze coś ciekawego. O, tam jest ta skrzynka, widzę ją. Spróbujmy się do niej dostać. Mogę sobie jeszcze jakieś ciekawsze minerały po, poszukać. O, są też tory. Może je pozbieram, bo zajmują mi miejsce w ekwipunku i tak. Czekajcie. Tam jest ciemno. Tu jest sporo torów. I tutaj, tutaj jest też ciemno, dobra. Zobaczmy, co jest w tej skrzynce. Mam nadzieję, że coś fajnego.
Uuu, dużo węgla. Ktoś tu kopał węgiel. Jest chleb. Znowu są tory. Pochodnie. I jest też złote jabłko. To jest fajne. To co zostawię w tej skrzynce jako prezent? Nasiona buraka, bo tego mam bardzo dużo w domu. A to mogę w ogóle sobie tak zrobić. Dobra. I chciałabym to wziąć. Może jakoś fajnie wykorzystam te wagoniki. Zobaczymy. A, a, a. Co muszę wyrzucić? Co muszę wyrzucić? Dobra, te nasiona wyrzucimy jednak. Zbieramy. Tak się oszczędza dużo żelaza, jeśli znajduje się właśnie tory z kopalni. Kopalnia już, już jest o chyba dawno opuszczona, zresztą wejście było zasypane, także myślę, że mm, tutaj okoliczni mieszkańcy nie obrażą się, że pozbieram od nich tory. Raczej już z nich nie chcą korzystać. Może przyniosę im coś w zamian? Nie wiem co. Jakąś uprawę, której nie mają. Nie wiem, dynię. <laughs> Wow! Smutne by było zginąć z powodu żwiru, nie? Po tym, jak się pokonało pająki. Pamiętam, kiedyś bardzo stresowały mnie te spawnery z trującymi pająkami w kopalniach. Ale te czasy minęły i teraz stresują mnie tak średnio. <laughs> Stresują mnie, jak mnie gryzą. Czekajcie. Pochodnia, pochodnia. Chciałam powiedzieć dead end, ale chyba nie. Czy to ciągle jest kopalnia, czy już zwykła jaskinia? Chyba zwykła jaskinia. Ale też tutaj się kończy. Jak mówię, będę musiała tu na pewno kiedyś wrócić i pozbierać sobie te wszystkie surowce. Yy, zwłaszcza złoto. Zwłaszcza złoto. Może gdzieś głębiej też są diamenty. W końcu po coś yy, tutaj zamieszkali ci mieszkańcy. Mimo że dawno... O, tam jest ten, ale tam wolę nie skakać. Wolę nie skakać, nie chcę umierać. Może pójdziemy tu w górę. Pewnie znowu wpadnę w pajęczynę. O, winda wodna. Coś tu warczy. Dobra. Tak będzie łatwiej. Czy coś tu ciekawego jest? O! Ogólnie słyszałam, że właśnie kopalnie są często pod pustyniami w Minecrafcie. Przecież to jest w sumie ciekawe, bo niby taki teren, który wiecie, ciężko hodować różne rzeczy, mało zwierząt, ewentualnie króliczki, ale pod ziemią kryją się prawdziwe bogactwa. Także są powody, dla których warto mieszkać na pustyni. Chyba już wiemy, czemu oni tu czasami budują wioski i czym się kiedyś zajmowali. Może czasami ciągle tutaj chodzą, kto to wie. Dobra. Ciekawe miejsce, nie powiem.
Myślę, że w sumie mogłabym się powoli kierować do wyjścia. Bo zanim ja się pokieruję do wyjścia, to jeszcze się tu <laughs> będę gubić. Albo możemy zobaczyć jakieś miejsce, w którym się jeszcze nie świeci. Ja chyba byłam kiedyś na tym drewnianym czymś. Tu co jest? Tam jest zombie. To nie muszę do niego podchodzić. On mnie nie widzi. Pająki, creeper i szkielet. Kombo. Jeszcze brakuje zombiaka. Mhm. Siedzi sobie na suficie. Spokojnie, nikomu nie przeszkadza. O, potrzebuję coś z... Mógłby creepera zabić ten szkielet, to bym miała płytę. Ale o nie, on się uwziął na mnie. On się uwziął na mnie. Czy zginął szkielet, czy pająk? To jest pytanie. I rozsadziłam ścieżkę wieśniakom. <laughs> Czekajcie. Któryś tam został. Co tam jest? Czemu to jest tyle potworów? Ja tam lubię, jak moby się nawzajem wykańczają. Wtedy ja nie muszę tego robić. Tutaj? Nie wiem, czy tutaj się to nie przeradza znowu właśnie w taką jaskinię bardziej niż w kopalnię. Serio? Co to kura robi? Pilnuje złota. <laughs> Nie kojarzę, żebym spotkała kiedyś kurę w kopalni. Ale okej. Powodzenia ci życzę z takimi sąsiadami. Gdok, dok, dok. Gdok, dok, dok. Nie, dobra, tam już nie schodzę, bo potem nie wrócę. O, tu jest takie miejsce, gdzie mogę wyjść wyżej. Tutaj jest la... O! Patrzcie, kolejny wagonik. Sporo tych wagoników tu zostawili. To mogę wszystko pozbierać. I to też. Czy brać ten wagonik? A, wezmę. Wezmę wagonik, tylko pytanie, co zostawię w zamian? Płotki. Płotków mam w domu dużo. Okej, dobra. Gdzie było wyjście? I złoto. Złota. Złota nie zostawię. Złota nie zostawię, nie ma takiej opcji. A, a, a. O, jesteśmy wyżej. No, nie do końca, dobra. Ile mam jeszcze miejsca na tory? Jeszcze troszkę mam. Coś tu chodzi, ale chyba daleko. Teraz to już nie wiem, gdzie ja spadłam. To jest przykre. Gdzie ja jestem? Tu jest ta lawa. O! To nie jest ten korytarz, w którym byłam, jak skończyła się przerwa?
Tak, to chyba ten korytarz i wyjście chyba było gdzieś w tę stronę. O ile dobrze e, pamiętam. Tutaj, tak, tutaj była ta woda, którą zatkałam. Także jest wyjście. E, myślę, że po prostu... E, tak, gdzie idę? <laughs> Tu w górę. Wrócę teraz do domu. E, włożymy sobie do ramki nowy przedmiot i pokażę Wam małą lamę, tak jak ostatnio obiecałam. I moi drodzy, jak widzicie, jestem już w domu. Tutaj przed moją ścianą, jak na razie tylko i wyłącznie chwały. E, tutaj mamy hashtag pięć opuszczona kopalnia. Tu, tutaj są wszystkie tory, które zdobyłam. Weźmy z tego pełnego staka. Tum, tu, tu, tum. Jej! O, w sumie takie też są ładne. Takie bardziej szalone, ale zostawimy tak. Kolejna ramka wypełniona. <laughs> Już zaczęliśmy drugi rząd. I może mm, spędzimy tutaj jeszcze krótką chwilę. I zdobyłam w ogóle, znaczy przyniosłam sobie trochę ziemniaków. Może yy, spróbuję je tutaj sobie... Nie będę teraz robić na nie pola, na pewno następny raz już zrobię, ale po prostu posadzimy kilka yy, obok wody tutaj, żeby <laughs> było ich więcej. Tam nie, nie szukałam już po tej wiosce, wzięłam po prostu kilka, które mi się tam rzuciło w oczy. Tak, mamy trzy ziemniaki. I możemy też posadzić... Zepsuła mi się motyka. Z wielkim trudem zdobyte melony, tylko... O! Powinny urosnąć. Tutaj chyba jest za daleko od tej trawy, ale powiedzmy, że tutaj mogą być. One potrzebują też miejsca, żeby urosnąć. Trochę inaczej działają. Okej, i myślę, że czas pokazać Wam również, tutaj z tego się cieszę, to mi się pewnie przyda. Czas pokazać Wam e, malutką lamę. No poza tym, e, w ogóle no, pierwszy raz w tym odcinku jesteśmy koło mojego domu, także ogólnie tutaj się nic, nic nie zmieniło. Dalej mamy kolorowe owce i poza tym wszystko jest tak jak poprzednio. Tutaj sobie zostawię tę motykę i idziemy rozmnożyć lamy. I zobaczycie, jak uroczo wygląda malutka lama. Znaczy, mam nadzieję, że któraś będzie mieć ochotę na te przepyszne, przepyszny blok zboża. Proszę, proszę. No, na pewno będzie brązowa, bo nie mam innych kolorów lam, ale spójrzcie, jaka ona jest przeurocza. No, nie patrzy na mnie, ale słodkie są. Patrzę, za którym rodzicem chodzi. Tak. <laughs> Za tym. O!
Fajna jest. Tak, także moja lamia rodzinka tutaj się rozrasta. Może właśnie z grzbietu lamy już się z wami <laughs> pożegnam. O, z tą tarczą. A, teraz nie mogę. A dobrze, niech będzie z tarczą, walczyłam dzisiaj. Niech będzie widać, że walczyłam. <laughs> To by było wszystko w tym odcinku, moi drodzy. W kolejnym czeka nas kolejne wyzwanie. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzę. Do zobaczenia i pa pa!